Okej, no to cześć tutaj aniołki, cześć wszystkim. No trochę mnie tutaj nie było, ale miałam trochę zajęty czas, że tak powiem. W każdym razie dzisiaj przychodzę z nową aktualizacją, ale też mam pewną wiadomość, że tak powiem, pewną nowość, <laughs> przynajmniej dla mnie. No jestem po raz pierwszy w klubie, także w Star Stable. Nigdy wcześniej nie byłam w żadnych klubach, bo nie miałam na to czasu. I w końcu znalazłam taki klub, w którym akurat są fajni ludzie i spotkania są wtedy, kiedy mi akurat pasuje. Także się bardzo się cieszę. No i to jest klub, nie wiem, czy to się dobrze nazywa, ale tu puszczę Wam tutaj nazwę tego klubu i ten klub się nazywa Invincible Hurricanes. To się tłumaczy jako niezwyciężone huragany, przepraszam. <laughs> No i ja na nich mówię hurricany. No i ten klub się znajduje na serwerze Raindrop Shore czy Shore, nie wiem, jak to się czyta. W każdym razie, no i także jestem teraz na tym serwerze. Klubik jest bardzo fajny. Zdjęcie Wam tutaj jedno wstawię tego klubu. No i także jak mnie zobaczycie gdzieś tam na trasie w czerwonym cylindrze, to się nie zdziwcie, bo właśnie ten czerwony cylinder to jest właśnie dla hurrikanów charakterystyczny, znakiem rozpoznawczym. No i także mówię, są fajni ludzie, dopiero tam się, że tak powiem, w klub wdrażam, że tak powiem, także, ale się strasznie cieszę, że jest fajnie. Co prawda chciałabym się tam więcej na czacie udzielać, ale ostatnio to w ogóle nie miałam czasu, bo trochę tam rzeczy zmieniałam związanych z moją stroną internetową o rysunkach, ale to tam to akurat Na razie nie mamy jakichś takich wielkich tam, nie wiadomo jakich rysunków na tej stronie, żeby tam się chwalić. W każdym razie i właśnie tym byłam zajęta. Tyle, jeśli chodzi o tą wiadomość właśnie, że jestem teraz w klubie jeździeckim w Star Stable. No i może tam wam później jeszcze tam wam powiem. W każdym razie tam jest znacznie więcej ludzi niż jest na zdjęciu i dość długo ten klub, prawie 3 lata już funkcjonuje, także tak niespotykanie długo jak na kluby jeździeckie w Star Stable, no ale dobra. I teraz tak, w każdym razie jeśli chodzi teraz o aktualizację, to weszły nowe ciuchy. I to jest, ja tych, i teraz tak wam powiem, ja mam 1141 Starcoinsów i w tej chwili, ale tam ciuchów raczej nie będę kupowała. Ogólnie powiem wam, że tam są różne zestawy jeździeckie i ogólnie najbardziej mi się fioletowy podoba i niebieski, a te pozostałe to nie za bardzo, bo to są, pozostałe kolory są takie przydymione i tak nie za bardzo mi się to podoba. Także i, o, jeszcze biały jeszcze też jest fajny. W ogóle cały zestaw, bo to jest i dla jeźdźca, i dla konia. Ogólnie mi się te zestawy podobają. Tylko nie pod, tylko tak jest niezbyt fajnie. Te czepiaki są tragiczne w ogóle, wiecie. Ja bym chciała, żeby czepiaki w Star Stable wszędzie były takie, albo takie, wiecie, z tą obwódką taką ładną, ładne pikowane. A tamte to są takie parciane, takie przypominają mi w szkółkach jeździeckich, co są czapiaki. Także to mi się nie podoba. No i te spodnie takie, spodnie mogły być na przykład, bo wszędzie są, w każdym zestawie są białe, a mogły być taki czysty brązowy ten. Także wam tylko chcę wam pokazać, ponieważ ja tych zestawów nie będę kupowała, ponieważ ja tutaj mam wszystkie moje konie ubrane, że tak powiem, te, na których najczęściej jeżdżę, bo głównie się tymi końmi teraz zajmuję, także każdy ma tam swój strój, więc nie będę tam zmieniać, ale jak będę coś, na pewno jak będę kupowała jakiś zestaw do jakiegoś konia, to na pewno coś tam kupię. Poczekajcie sekundę. Okej, a nie powiedziałam wam jeszcze, co jest na stronie internetowej, a w ogóle to jeszcze chciałam wam powiedzieć, że 15 już wychodzi chyba ta książka nowa Jeźdźców Duszy, nie wiem jaki to ma tytuł, nie pamiętam, ale na pewno sobie kupię, mam tam wszystkie książki, także na pewno jakąś tam recenzję wrzucę na moim kanale Surnatka na SSO, na Instagramie, tam są Poprzednie recenzje tych książek. W każdym razie to tylko tyle. A i na stronie internetowej, no to jest właśnie te w powietrzu czuć wiosnę i tak dalej, są super ubrania i tak dalej. Ale to Wam zaraz pokażę. I co tam w następnym tygodniu tylko Wam przeczytam. Albo dobra, najpierw Wam przeczytam, a potem Wam powiem, co o tym myślę. To, co wiem na ten, <laughs> co o tym myślę, co wiem na ten temat. W każdym razie to jest tak. Big Bonny zauważyła, że niektóre rzeczy na Jorviku są tam, gdzie być ich nie powinno. Dlatego też nasza szalona zegarmistrzyni zaczęła dłubać przy swoim najnowszym wynalazku EUMAKU. Nie wiem, co to. Wyrusz z Big Bonny. To jest ta nasza zegarmistrzyni <laughs> z tej Srebrnej Polany. Podróż, której celem jest ukończenie jej urządzenia do recyklingu. Kto wie, jakie skarby dzięki temu zdobędziesz. Ojeju, czekam na dalsze informacje. Wiecie co? I to jest tak, że ja słyszałam o tym, słyszałam, coś takiego było, że jakaś ma być jakaś maszyna, ma być jakaś reputacja, jakaś nowa maszyna w Star Stable. I wiecie, bardzo fajne jest coś takiego. Także to naprawdę może być jakaś fajna maszyna. Ja zresztą chciałam w Star Stable, żeby właśnie coś takiego wymyślili. Także co ja właśnie myślałam początkowo, że to będzie taka maszyna. Trzeba będzie na przykład zbierać części, od jakiejś części odblokowywać dzięki reputacji i potem ta maszyna nam się do czegoś przyda. Tylko że ja, wiecie, ja myślałam, że akurat o recyklingu to nie myślałam w związku z tą maszyną. Coś tam słyszałam, gdzieś tam widziałam, jakieś spoilery gdzieś tam, ale dokładnie nie wiem, wiem, jakaś ma być maszyna właśnie. Czyli to będzie maszyna do recyklingu. Wiecie co, ja podejrzewam, że to będzie coś takiego, takie trochę jak archeologia, że tak jak w archeologii mamy ten kilof i szukamy dzięki temu, możemy w ziemi znaleźć jakieś tam kości i tak dalej. Częściej jakieś tam rzeczy, które do archeologii nam służą, jakieś wasy i tak dalej. A tutaj będzie coś do recyklingu. To będzie chyba coś tam podobnego, że podejrzewam, jak uzbieramy, czy tam wdropimy tą maszynę, to będzie chyba, coś będzie można, pewnie jakieś śmieci nam dodadzą, tak sobie myślę, że skoro recykling, to pewnie jakieś śmieci nam dodadzą w Star Stable. Będziemy chyba te śmieci zbierać.
Wsadzać do tej maszyny i ta maszyna będzie nam na coś tam zamieniała te rzeczy w recyklingu. No nie wiem, zobaczymy. Może być całkiem ciekawe. Chociaż wiecie, ja liczyłam raczej na taką maszynę, która nam kiedyś, nie wiem, dom zbuduje w Star Stable, skoro chcą kiedyś jakieś tam, żebyśmy mieli pokoje w Star Stable, albo coś w tym stylu, nie? Okej, no dobra, ten recykling może też może być, może też będzie coś ciekawego. Dobra, ale to się zobaczy. Dobra, koniec gadania. Przechodzimy do sklepu. Już poczekajcie, ja tylko z komórki tutaj wylezę. Z tego, co tam... W każdym razie z komórki, poczekajcie, gdzie tutaj mam... A, dobra, łapę. Dobra, idziemy do tego sklepu w końcu. Sklep globalny, okej, dobra. Dobra. I tu są właśnie te nowe rzeczy. No i tak jak widzicie, zaraz tam sobie jakiś zestawik jakby taki po prostu, żeby wam to pokazać. W każdym razie są, ogólnie to wszystko jest w kolorach brązowym, też ciemnobrązowym, jasnobrązowym, niebieskim, białym, fioletowym i różowym. I teraz jest adekwatnie, są takie same, w zasadzie tak, takie same tak, czepiaki dla konia najpierw, tak, czepiaki, zaraz tam w jakieś wejdziemy. Ogłowia, to tak wyglądają. O, te, jak one się, te na nogi, przepraszam, owijki, przepraszam, no właśnie, wyleciało przez chwilę, wyleciało mi z głowy, dobra, owijki. Dobra, czyli wszystko mamy. A dla postaci już Wam pokazuję. A, czyli tu się zaczyna od spodni. Czyli to są te białe spodnie, to czy białe, one są właściwie szare. Wolałabym, żeby one były na przykład brązowe, to byłoby lepiej. No tu są buty, o, takie to średnio to tak wygląda trochę jak do malarza, czy coś w tym stylu. <laughs> Dobra. Zaraz zestawik sobie jakiś zrobimy. Takie to są rękawiczki. No, jakby to jest wewnętrzna strona jest właśnie z kolorem, a zewnętrzna czarna. Całkiem fajnie. Tak jak mówię, te przydymione mi się tam nie podobają, te brązy, te chociaż ten brąz całkiem fajnie wygląda, ale tak ciemno trochę, no nie wiem. Ten już wolałabym, żeby takie styk te były już. Dobra. Także to są to czy nazywa to koszulką, ale to jest ten żółwik tak zwany, co się tam na plecy zakłada. Dobra. W każdym razie tutaj są te czapki nasze jeździeckie, kaski.
I coś jeszcze. I chyba nie. Chyba nic nie ma. Czyli tak spodnie na głowę i tutaj te żółwiki z bluzkami, buty. Dobra, i to wszystko, dobra. To zrobimy sobie zestawik jakiś i teraz tak, poczekajcie sekundę, dobra, zacznijmy od konia. Ok, to zmienimy sobie konia i zaraz wam, albo nie wiem, dobra, będziemy zmieniali i to czy ja nie będę teraz kupowała, bo mi się nie przyda teraz dla koni, to wszystko mam, bo wszystko mam, ale to jest tak, no i tak wygląda sobie siodełko. Nie będę wam tu wszystkich tych, tylko siodełko i informacje. No to możecie tam sobie przeczytać. Okej, dobra, czyli tak to wygląda. A, czy nam zszedł, że tak powiem, dobra. Co my mamy dalej? Czapek, czapek, gdzie to jest fioletowy czapek, dobra. No i co mamy? Hello? Okej. No to tutaj tak to wygląda. Okej. A, no i... No dobra, a gdzie jest ten czapek? A, dobra, czapek, okej, dobra. I teraz... No, tu, ogłowie też sobie. To, co mi się najbardziej podoba. Nie, nie kupujemy, proszę mi się tu ubrać. O. Li, li, li. Okej. I wam teraz powiem tak. No tak to wygląda. Okej. Dobra, ale ubieramy sobie. Żeby mieć... Nie, ale ty ubierz. A, masz ubrane, dobra. I teraz owiki. Owiki, dobra. O, najpierw sobie zrobimy informację, a potem ubierzemy. Dobra. Czy tak to wygląda? Wiecie, ja tam, mi nie szkoda, że nie ma fabuły na razie, bo ja mam co robić ze stabla, teraz tym bardziej. W ogóle też trochę będę udział brała w tym klubie, na pewno w takim kółku, które robią zdjęcia, takim artystycznym. Także tam będę pewnie jakieś zdjęcia, może wam tam kiedyś wstawię. Chciałabym w grupie też ujeżdżeniowej w klubie być, ale w moim klubie, ale niestety no na razie nie mam na to czasu. Dobra, czy tak to wygląda? Dobra, już ubieramy. Ok. Czy tak to się konik prezentuje?
No ale weź ty... Poczekajcie, jak to się przesuwa. A, tak, o. No, całkiem fajne. Okej. I teraz idziemy do ubrania. Ubranie. Gdzie są te z fioletowym paskiem? Dobra. A to zrobimy info, a potem wam ubierzemy to. Dobra. Także tak to wygląda. <laughs> Taki gadanek filmik, ale taka aktualizacja jest. A, już nagrałam film z tymi dalszymi częściami w tym w Jeźdźcach Duszy, znaczy w tym zbieraniu na darmowego konia. Jakieś tam zostało kilka rodzajów i już tam film mam, że tak powiem, w miarę nagrany, tylko tam jeszcze muzykę muszę dograć i tam różne, różne rzeczy. I myślałam, że w tym tygodniu, że teraz to wrzucę, ale przyszła ta aktualizacja, to nie miałam czasu. Także dobra, ubieramy. No, ubierz, ubierz, ubierz. A, dobra, ubrałaś, dobra. Co mamy następne? Buty, dobra, no to na informacja. Tak to wygląda. Nie, ja już mam strój klubowy. Klub ma, także hurykany, także tak to wygląda. Dobra, to ubieramy. No, masz ubrane? A, dobra, ma ubrane. Okej. A jak cię to można oddalić teraz? Aha, dobra. Okej. Dobra, to idziemy teraz do... A gdzie to bluzki? Dobra. A bluzki potem, a bluzki potem, dobra. Dobra, rękawiczki, gdzie to fioletowy do kompletu? Dobra, informacja. Także tak to wygląda. A, to wszędzie chyba piszą to samo, nie wiem. Nawet nie chcę mi się tego czytać. Dobrze, tak to wygląda. Także bardzo fajne statystyki mają, stylistyki chciałam powiedzieć, statystyki. Nie, nie kupujemy, ale ubieramy. Masz ubrane, dobra. Idziemy do tego, do... Czy jest tak poszatkowane to? Dobra, powinny być najpierw bluzki, a... Dobra. To najpierw co my mamy? A, dobra, to weźmiemy najpierw kask. Dobra, informacja. Tak to wygląda. <laughs> Także super statystyki. Dobra, ubieramy. No, hop.
Ok. To jest taki kask jak na wyścigach mają ludzie, którzy się ścigają, to takie mają. Nie, mi się podoba, wolałabym, żeby takie było bez tego fioletowego, to tutaj w środku. Taki typowy bardziej taki ten kask, nie? Taki bardziej skokowy wolałabym. Dobra, ale jest fajny, dobra. To idziemy dalej do bluzeczki. Dobra, bluzka tak wygląda. Ok. Poczekajcie sekundę. A, dobra. No ubieraj. Ok. No i co? I chyba wszystko. Także tak to się... Tak, najpierw wam oddalę. Także tak to się... Mój konik... Jak to zrobić? Dobra. A, dobra. Tak to wygląda. No, całkiem fajne. A nasza postać jakaś taka, nie wiem, jakaś taka mała się zrobiła. Okej, także tak to wygląda. No, całkiem fajnie. Tak jak mówię, no, ja teraz ciuchów nie szukam, bo wszystkie moje konie, a te mają, a te, znaczy nie wszystkie tam, a te dalsze nie mają, ale po prostu nie chce mi się tam, no teraz jestem zajęta tymi końmi, także nie chce mi się tam jakichś innych rzeczy szukać. Dobra, także tak to wygląda. Następny filmik to będą chyba z tą jazdą duszy. Tylko ja tam muszę trochę dorobić, że tak powiem, rzeczy różnych. No a z tyłu są te moje te koniki, co kupiłam, piękne. To jest mój koń klubowy, znaczy mojego klubu. Także te hurrikany to są bardzo, bardzo sympatyczny klub. Może tam wam, że tak powiem, i zdjęcia może też wam później dam, jak będę miała więcej zdjęć, bo na razie mam strasznie malutko, bo wiecie, jak się jest na spotkaniu, to tam nie ma czasu specjalnie na zdjęcia, tylko trzeba patrzeć, co inni robią, bo potem się <laughs> nie znajdę. Jedni gdzieś pojadą, a ja nie będę wiedziała gdzie, nie? Więc ale może kiedyś wam tam wstawię jeszcze oprócz tego jednego zdjęcia jakieś inne. Trochę to trudno się wymawia, ale naprawdę są świetni ludzie i tak nietypowy właśnie ten klub, bo tak długo działa, od 3 lat. No dobra, także to byłoby na tyle, taki trochę gadany filmik, ale strasznie się cieszę właśnie, że w tym klubie jestem. No i tyle. No dobra, to ja się już będę żegnać wtedy do następnego filmu. No dobra, to na razie. No to cześć, pa.